Dobrze, proszę Państwa, dzisiaj chcielibyśmy Wam zaproponować takie rozwiązanie, które ułatwi pracę wszystkim osobom, które pracują z chromatografią cieczową, szczególnie tym, które często wymieniają kolumny chromatograficzne, kapilary Marvel. Przyjeżdżają do Państwa w takiej formie, jak tutaj widać. Mogą być to kapilary metalowe, kapilary pikowe albo pixel, z takimi końcówkami, jak widać tutaj na końcu. Podstawową zaletą tych kapilar jest to, że montaż kolumny jest niezwykle prosty. Zaraz to Państwu zademonstrujemy, dlatego że do montażu tych kolumn i tych kapilar nie potrzeba żadnych narzędzi. Wystarczy to tutaj zamontować i lekko dokręcić ręką i mamy gotową kapilarę i cały system chromatograficzny do pracy i montujemy sobie taką kolumnę na miejscu. Z drugiej strony ta sama kapilara jest zamontowana w analogiczny sposób w porcie nastrzykowym chromatografu cieczowego. Po połączeniu kapilar z kolumną chromatograficzną uruchomiliśmy pompy po to, żeby uzyskać dość wysokie ciśnienie, jak Państwo widzą, rzędu 520 bar. Jak widać, ciśnienie się nam pięknie utrzymuje i co najważniejsze, po takim ręcznym dokręceniu, co zaraz pokaże Marta, z kapilary nic nie wycieka i mamy stabilną sytuację tutaj. Serdecznie polecamy!